Mieliśmy wielkie plany dotyczące Ziemi. Planety oczyszczonej litościwie przez meteoryt nazywany Apophis. Te zamierzenia, wspaniałe plany. I wszystko to zniweczył jeden człowiek, Nicholas Rain. Za wciśnięciem przycisku upadła przyszłość i tak powstały arki. Niestety ekokapsuły pospadały, ale zbyt wcześnie, a na ogołoconej ziemi rozpleniło się życie, rozpoczynając cykl istnienia na nowo, tak jak planowaliśmy to z naszym własnym gatunkiem. Wszystkie wspaniałe plany zostały zniweczone przez naiwne i aroganckie tłumy. Oczyszczenie naszego osłabionego gatunku zostało przerwane. Tak samolubnie odrzucono naszą pomoc. Woleli wybrać własne żałosne istnienie od przyszłości gatunku. Cóż za zadufanie. Sądzili, że przegraliśmy, <laughs> a my pozwoliliśmy im tak myśleć i wszyscy zeszliśmy do podziemia. Patrzyliśmy na ich przepychanki, próżne wojny o terytorium, daremne, dziecinne próby zaprowadzenia porządku i wciąż rośliśmy w siłę. Nasza nauka i doświadczenie, a wszystko to, wszystko wyłącznie w jednym celu. Chirurgicznej eliminacji najsłabszych, odnowy oraz odrodzenia. Obrócimy w proch ich umocnienia i zdobędziemy ich osiedla, zagarniemy ich arki, wypalimy ich osady i miasta aż do gołej ziemi. Dzisiaj rozpoczyna się wielkie dzieło oczyszczenia i dzisiaj trwale odrodzi się najwyższa władza.
No nie lubię takich kosmicznych gier trochę. Ale jestem ciekawy, czy będzie aż tak kosmiczna ta gra, że mi się w ogóle nie spodoba.
Co tam się dzieje do cholery?
O, zaczynamy.
Nic dobrego, trzeba zgarniać sprzęt i ruszać.
Kogo bierzemy sobie?
To ćwiczenia?
Nie, dobra, faceta sobie weźmiemy.
Bo nie brzmi jak ćwiczenie.
Chyba zrobiło się poważnie.
Czas ruszać, nie?
No jasne, jasne, trzeba się ruszać, trzeba.
Tak, bierz sprzęt.
Co to?
O, broń. Są ciekawe. No kurwa.
Zabezpieczę drzwi.
Ja, ale jebło.
Ej, no Lily, to był mój cel.
<laughs> Musisz się bardziej spinać, Walker.
Ostra laska.
Lily, ona jest dla mnie niczym siostra. Dorastaliśmy w Vineland, trzymani krótko przez jej matkę. Ja? Nie mam matki, jestem sierotą.
Ale przed nami jeszcze mnóstwo zabawy.
Nieźle.
No mówię ci, będzie bardzo grubo.
No dobra. Czas trochę ponakurwiać.
O, piękne przekleństwo, już mi się podoba.
Dawaj! Do roboty!
O, ona już nie wstanie na pewno.
Miałem trochę szczęścia.
Czekaj. A, dobra. Czekaj. Na dół, tak? Dobra, E.
Drogę!
Znaczy coś za bardzo mi... No, chyba za bardzo czułość mam zrobioną.
O mało co!
Boże.
A gdzie ta?
Co to jest?
Trudno będzie zliczyć trupy.
Nigdy nie miałem głowy do liczby.
Walker, potrzebujemy cię na dziedzińcu! I to już!
Już pędzę! Lily też!
Nie wiem czy... Nie, czułość jest okej.
Jersey został wysłany, żeby ostrzec pozostałe osady. Wszyscy muszą się dowiedzieć.
Więc zrobiło się poważnie.
Właśnie gadali o tym w radiu. To największy atak, jaki widzieli. Serio mówię.
No dobra, przestań pierdolić.
No to jazda! Załatwmy sobie odznaczenia za odwagę!
Ile kurwa można? Już? Tak? Już? Fajnie, dobra, to ja idę sobie w pizdu. Co tu jest ciekawego? O, w mordę się kurwa przestraszyłem.
Mama czeka na dziedzińcu.
Idę na poziomie normalnym na razie. Jednakże ogniwa są bardzo... Podniesiesz ulegą rozpad. Aha, dobra, czyli trzeba to popodnosić, tak?
Jest teraz najgoręcej.
Te pierdołki. Na normalu, bo... A to co to jest? Aha, dobra, daj to. Bo nie chcę się wkurwiać za bardzo. Bo co to jest?
Ale bydle!
Oj, chuj. Po znajomych.
I to nie byle strażnik. To Jersey.
Komandos, kurwa.
Oj!
Niech to szlak!
Aha.
Odgryzł mu głowę!
Super. I po gościu.
No i po strażniku Jerseyu.
No trudno, kurwa, na chuj się pętał.
Defibrylator tu nie pomoże. Teraz wszystko zależy ode mnie.
Pokaż.
Biorę.
Uuu. Oj. Coś chciał powiedzieć. Sorry, nie usłyszycie.
Szlak. Mama obedrze cię ze skóry za ruszanie sprzętu strażników.
No tam. A już jest tak niepotrzebny.
Wciąż pełno tu Jerseya.
To po co?
Ta, ale to nasza jedyna szansa.
Ha, tak jest! To nawet lepsze niż się spodziewałem.
No kurwa. Nowe komando będzie. To gdzie mamy iść, dziewczynko?
Idę sam.
Ale jest kurwa pieprzenie tego, że jej przyłącz, bo nie.
Już lecę.
Ej, Walker! Sierżant Mama czeka na dziedzińcu. Ruchy!
Dobrze, już tak? Popierdoliłaś troszkę? Zajebiście. A, czekaj, to wszystko niedobra, to jest to. No. G. I hedo. No, gdzie mi się szwędasz, kurwa, pajacu? Oj, dostałem. Co to było? Co to jest? Co to było? Dobra, mać. Ale hedzik. Ale hedzio. Co, mogę już iść, tak? Już tak mogę? Coś tu dają ciekawego? Tu nie, nie. To coś tam się dzieje. A tu jakieś kucanie czy co? Kurwa, kaj jest. Rzut granatem. Przyczaj. Aha. Co ja jebam? O Jezus, co to jest? No, kurwa. No. A pierdolę. Myślałem, że to była ta. To ja zaraz ginę, no nie. On się pierdol.
Co tu jest? O, jakieś coś... A, jest tu jakiś taki... Do leczenia. O, myślałem, że go zabili, no. Dobra.
Mama chciała jak najdłużej trzymać cię z dala od tego pancerza. Ciekawe czemu.
Zżera cię zazdrość, Lili?
No pewnie, że zżera. Byłabym najmłodszą zaprzysiężoną strażniczką, gdyby nie te całe cholerne, pieprzone nanotryty.
Czekaj, tutaj, ale... Czym się kuca, kurwa? A, C, dobra. Dobra, chociaż teraz wiem. O, teraz mi pokazało, kurwa. Przytrzymaj przycisk, kupienie. Co? Bum! Co to się nie pali? Ole jebu. Ale... Coś tu jeszcze jest? No, czekaj, ale to dupy mogliby. Aha, hedzio. Dobra, co tu mamy? Czy tędy mam iść? Chyba tędy. Będzie bum, będzie bum, będzie bum, będzie jeb. Ej, no co jest? Jest jeb, ale nie zabili. Hedzik. No, o ty. Hedzik.
Walker, co ty tam robisz? Przyłaź tu!
No kurwa, walę konia.
Sekunda, Walker w drodze.
A co mam robić? Pije, kurwa, głupie gadanie, co ja robię, kurwa. Siedzę, kurwa. Nie wiem, czy mam chyba albo czułość za mocną mam. Kurwa, pa. Ha! Kutasie, kurwa. Ty brzydka suko. No i jak? O mi czym mi zajebał? Co to kurwa było? To co jest? Co to było? Coś jeszcze tu jest? No nie wiem, kurwa. Nie no, giereczka nawet całkiem, całkiem.
Pamiętasz, co mówili w Akademii o pancerzach strażników? Gdy się naładują, możesz włączyć przester i zrobić z przeciwników mielone.
Tylko nas pod... Teraz to tak wygląda, ale... Jedynka wyglądała, jak ja patrzyłem się, to wyglądała jak <clears throat> trochę do Mad Maxa podobna. A grałem w Mad Maxa na PlayStation 4 i mi się bardzo spodobał.
Przez TV, dobrze. Co to kurwa?
O kurde! Niesamowite!
I jestem bardzo ciekawy właśnie. Co to było? To się było, ale... Ktoś wylądował, czy co? No kurwa, jebło to. Jestem ciekawy, jak to będzie. Czy to będzie ogólnie tak? Kurwa mać. No co za pizd... No. O kurwa, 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 kurwa. Jestem ciekawy właśnie, jak to będzie wyglądać. No, to trzeba tak szybciutko. A nie tam kurwa jak dupa jakaś wołowa. Ciachu, rachu i po strachu.
Potrzebuję więcej spluw przy zachodzie wzmocnienia.
I ciach, i ciach. O! Ten dziwnie tak dostał. Nie wiem, czy dostał.
Szlag! Naprawić ten zagłuszacz! Już! Potrzebuję ostrzału strunowego!
Nie wiem, czy dostał w głowę. O.
Zabrać rannych z pola walki! Jazda!
Zobaczmy. Co tu ciekawego powie pani, czy kto to dla mnie jest to typka.
Brak amunicji w działku! Potrzebna! Już, już, już! Ej! Melduj mi o strażniku Jersey'u!
Kochana ciotka Prowley, bohaterka wojenna, strażniczka oraz wzór, zwłaszcza dla Lili. Wzięła mnie po śmierci rodziców. <laughs> Najsurowsza matka, jaką można sobie wyobrazić.
No to matka,
Gotowy do służby!
Do mnie!
ciotka się kurwa zastanów.
To pancerz Jerseya.
Jersey! Zabili go.
Masz odwagę, by włożyć pancerz? To masz odwagę do tej roboty.
No.
Co to kurwa jest?
Ja pierdolę.
W życiu nie widziałam nic tak wielkiego.
Łatwo będzie trafić.
Niemożliwe. Powinien być martwy. Generał Cross!
Czy jakiś... O kurwa. Rękę i... Jaki szmaciarz.
Chcę tych z pierwszej generacji. Cała reszta ma zdechnąć.
Generał Cross, niegodziwy przywódca niegodziwej władzy.
Fajne to jest takie zrobione, że opowiadają o
Potwór spod łóżka. Bajka do straszenia takich dzieci jak ja.
osobach.
Nie wiem, czy Prowley odbiło i czy to prawda. Jeśli to drugie, nie zamierzam siedzieć tutaj bezczynnie.
Tylko żeby tak nie... Dobrze, że nie przy każdym chyba tak jest. Jakby tak, kurwa, co byśmy spotykali, tak to każdego ten, to bym się wkurwił.
Przerwać walkę. To bezpośredni rozkaz.
Jezu.
Puszczaj! Ty parszywa łajzo!
Kurwa. Ta też jest dobra, kurwa. No i...
Erwina Prowley, czy to ty? Zamierzałem oszczędzić wam życie wszystkim mieszkańcom Ark w celach badawczych, ale dla ciebie uczynię wyjątek. Za stare czasy, Erwino.
Jaki szmaciarz.
W końcu to właśnie twoja bezużyteczność ocaliła mi kiedyś życie.
Tak, i będę się na bank mścił, żeby go dojebać, kurwa. Kurwa, jakie oddychanie.
Spróbujmy to jakoś uruchomić. Gotowe!
Chwila! Co do
Kurwa.
Byłem kurwa przytomny!
Ty, może i tak. Ale twoja zbroja potrzebowała kopa.
Więc to już koniec. Nikt więcej nie ocalał?
Jakieś 20 parę osób. Wciąż grzebiemy w ruinach.
Widziałem Prowley. To był sam generał Cross. On...
Zabił ją. Zabił moją matkę.
Jeszcze nie wiem jak, ale trzeba ich powstrzymać. Osobiście skręcę kark temu zasranemu, pomarszczonemu gnojowi.
Lepiej brzmiało, jakby, kurwa, pomarszczonemu fiutowi, kurwa.
Nigdy nie wierzyłam w historyjki, że władza kiedyś powróci.
Ale wrócili. A my musimy coś z tym zrobić.
Mama wiedziała, co robić. I strażnicy również.
Chwileczkę. Trzymali pliki, zapiski. To wszystko było w Presidio.
W kwaterze strażników? Odbiło ci? Tylko oni mają tam wstęp.
Spójrz na mnie, Lily. <laughs> Ja jestem ostatnim z nich.
O, jasna cholera. Naprawdę jesteś.
Kurwa, nie lubię gier, gdzie dużo gadają. Tap. Co ciekawego jest?
Wstecz, coś jeszcze? Czekaj, tu coś jest? Nie. Okay. Aha, misja, aha. Straf. Aha, aha. Wracam?
Na pewno dasz sobie radę?
Tak, tak. Idź robić fajowe, strażnicze rzeczy, a ja spróbuję tu wykminić.
Czy mam już?
Muszę iść.
Dobra, dobra, przestań pieprzyć. O kurwa. No przecież biegnę. Kurwa. Tutaj, tam. Oj. Nie, tutaj chyba już nie będzie żadnego strzelania. Na razie. Uii. Kurwa, trochę tych trupów jest.
Mam nadzieję, że coś tu dla mnie masz, Prowley.
<coughs> Ja pierdolę. Ech.
Intruz. Tu procedura ochronna Presidio. Podaj nazwisko, stopień i swoje zamiary.
Jednostka szczurów siennych, Kapral Walker. Potrzebuję informacji o mojej... O strażniczce sierżant Erwinie Prowley.
Przetwarzanie. Pominięcie procedur bezpieczeństwa.
Kurwa, co to jest?
Walker, jeśli oglądasz tę wiadomość, to znaczy, że oberwaliśmy mocniej niż kiedykolwiek.
O Boże.
Ja pewnie nie żyję, a Vineland leży w gruzach.
Wysłuchać, sranie w banie.
Oznacza to też, że nie ma innych strażników poza tobą, że władza wróciła i że trzeba ją powstrzymać. Przez te wszystkie lata trzymałam cię z dala od strażników, by nie wykończyli cię podczas ataku, którego celem byliby strażnicy i starsi. Jesteś moją tajną bronią. Przepraszam, że nic ci nie mówiłam.
<laughs> Tajną bronią, kurwa.
Masz teraz pełen dostęp do głównej arki Vineland i do ukrytej w niej technologii. Stara lodówka.
Na razie giereczka mi się podoba.
Wyobraź sobie siedzieć w niej setki lat. Jak ja, twoi rodzice. Wszyscy pierwotni. Zamrożeni jak lody na patyku. A potem wyszliśmy na zewnątrz i skopaliśmy władzy dupsko. W arce znajduje się dystrybutor ID dodatków. To mój największy dar dla ciebie. Wzmacnia nanotryty obecne w twojej krwi i daje ci... no, nadludzkie moce. Inaczej nie da się tego nazwać. Wejdź do arki i go uruchom.
Darki, kurwa Noego.
Zobaczmy, jaką niespodziankę ma dla mnie duch Prowley. Może i nie żyje, ale wciąż trzyma wszystko w garści.
No czekaj. Dawaj to, dawaj to, dawaj to wszystko, dawaj, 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 dawaj.
Arki są wyjątkowo cenne, umiejętności. Dobra, dobrze. I co tam pierdyknąć?
Proszę się zbliżyć. Skan bezpieczeństwa.
Przytrzymaj. Kurwa.
Skan bezpieczeństwa ukończony. Witaj w Arce 401A.
Dobrze, dziękuję. Co?
A więc muszę wsadzić rękę w tę dziwną dziurę z nadzieją, że nic się nie stanie.
Kurwa, urwie ci przy samej dupie.
O, no to jedziemy.
Boże.
Witaj w komorze symulacyjnej.
O Jezus.
Umożliwi ci ona nabranie wprawy w wykorzystaniu broni z Arki oraz IT dodatków.
No po co samouczka, jak przed chwilą napierdalałem się, kurwa.
IT dodatek Odskok został pomyślnie zainstalowany.
Jeszcze napierdalałem, to ile można?
Daje ci on umiejętność unikania nadlatujących zagrożeń i sprawia, że trudniej cię trafić.
Pierdolenie, pierdolenie. Inter, inter. No i co to? Naciśnij odskok i CTR. Hop.
Dobrze, jeszcze raz.
Kurwa. Hop.
I jeszcze raz.
O, pierdolę. No daj, musi się naładować, kobito.
Dobra robota.
Wiesz?
Symulacja pozwoli ci potrenować używanie dodatku Odskok do unikania wrogiego ognia.
Dobrze wiedzieć. Kurwa, nie działa to.
Proszę powtórzyć.
No. Debilnie, czemu?
Jeszcze raz.
Jak kurwa, jak...
Dobrze. Trening dodatku Odskok został pomyślnie ukończony.
I co to jest to? Koniec?
Prawdę musiało zeżreć mi łapę?
Wróć do głównej sali. Mam dla ciebie informację.
Dziwnie odbierać instrukcje od zmarłej ciotki.
Biegniemy, ciociu.
No i masz pierwszy IT dodatek.
Co chcesz, ciociu?
Czeka na ciebie więcej.
Tak.
To nie jedyna na świecie arka. Znajdź pozostałe. W każdej kryją się cenne rzeczy, które pomogą ci w walce z władzą.
Samotnie jednak nic nie wskórasz. Potrzebujesz pomocy. Jeśli Lili wciąż żyje, da ci ogromne wsparcie. Ale są też inni, tacy, których znasz być może ze słyszenia. Pod koniec wojen władzy kilka osób z najwyższego kręgu dowództwa ruchu oporu rozpoczęło operację zwaną projektem Sztylet. Mieliśmy wówczas na celu zniszczenie władzy, raz na zawsze. Wiedzieliśmy, że nie znikną tak po prostu, nawet mimo strat, które ponieśli. Co więcej, generał Cross był w posiadaniu technologii, która dawała mu coś podobnego do wiecznego życia. Projekt Sztylet został porzucony, gdy Vineland przestało wpuszczać obcych. Trwało jednak coś w rodzaju paktu między mną a trzema innymi sztyletami. Pierwszy to John Marshall z Gunbarrel. Zaprawiony w boju, zasadniczy, twardy, przywódca pierwszych walk z władzą. Lepiej niż ktokolwiek inny wie, jak ważna jest technologia i wywiad. Jego wiedza pozwoli ci ukryć się przed władzą.
Dobrze. Ktoś jeszcze? Czy już koniec?
Jest też Lusum Hagar z Wellspring, córka bohatera wojennego Dana Hagara.
No,
Kiedyś partyzantka, dziś burmistrzyni największego miasta na pustkowiach. Zapewni ci dostęp do pojazdów wojskowych, co ogromnie pomoże. No i jest jeszcze dr Anton Kwasir. Dawny naukowiec z władzy, teraz członek ruchu oporu.
Kwasir, kurwa.
To geniusz, jeśli chodzi o technologię nanotrytów i mutacje. Jego wiedza stała się fundamentem projektu Sztylet.
Ktoś jeszcze? Bo trzech już było.
Później zechcesz na pewno dowiedzieć się więcej. Procesor twojego pancerza tworzy dzienniki, które odpowiedzą na wiele twoich pytań. Powodzenia, Walker. Zadbaj o honor strażników.
Jasna cholera. A więc uznałaś, że rzucisz mi cały ten ciężar na barki i uciekniesz w pustkę, co, ciociu Prowley?
Czyli koniec.
Czyli wszystko zależy teraz ode mnie.
Co jest? Otwórz te kurwa wrota. Teraz wrócić gdzieś tam. Już
Lili, są trzy osoby, które muszę znaleźć. John Marshall, dr Kwasir i Lusum Hagar. Wszyscy uczestniczą w projekcie Sztylet, który ma za zadanie powstrzymanie władzy.
To dopiero będzie robota.
Tak, twoja matka nawet w zaświatach nie bawi się w subtelności.
Za wcześnie, Walker.
Przepraszam, Lili, ale słuchaj, mogę ruszać na pustkowia.
Ty chuju.
Mam chyba coś w sam raz. Wpadnij do mnie.
No idę, idę, idę. <clears throat>
Zapobiegać takim rzeczom i co do jasnej cholery?
Radzę ci.
Ściągnąć ten
Się kurwa kłócą. Jak ja z żoną.
No i co wygrzebałaś?
No, mam mnóstwo pomysłów na projekty, które z twoją pomocą mogę zrealizować. Będą kluczowe, jeśli chcesz przetrwać na pustkowiach. Dobra, ale najpierw zorganizujemy ci furę.
Furę. Uuu. A komórę? Też bym kurwa chciał. Co tu mam? Enter, zobacz projekt. A tu można... O, można sobie ulepszać tutaj rzeczy. Przytrzymaj, by kupić. A to za co się kupuje? To się... Co? Aha, to jakieś takie... Takie jakieś część. Wygląda jak część, ale nie będzie. Dobra. I to jest to... Uuu. Jakiego fura, kurwa. I to...
Garaż działa, a Feniks jest gotów do akcji. Więcej tu projektów niż zdołamy wykorzystać.
Ale masz fałszywy uśmiech, kurwa.
Musisz się wzmocnić, a ja muszę zaprowadzić w Vineland chociaż pozory ładu. Jeśli dopiszę ci szczęście, kontakty z projektu Sztylet zaproponują ci podobny układ, bo musisz stać się potęgą, jeśli chcesz walczyć z władzą.
Dzięki za radę. Dobra, w takim razie ruszam.
Świat nie jest przyjaznym miejscem, więc się pilnuj. I nie traktuj ludzi jak śmieci.
Dobrze. Kurwa, jesteś moją matką, czy co?
Tytuł strażnika do czegoś zobowiązuje. A, no i John Marshall z Gun Barrel jest najbliżej spośród członków Sztyletu. Od niego bym zaczęła. I zachowaj ostrożność, potrzebujemy cię.
Już? No, to spierdalaj. Gdzie jest ta fureczka? Uuu, jaka furka. Bardzo ładnie. Jeszcze sobie tylko zobaczymy mapkę. Co to jest ciekawego? Czy duża? O, sporawa. O, sporawa ta mapka. Jestem ciekawy. Dużo będzie eksploracji. Eksploracji będzie bardzo dużo mapki. Jestem ciekawy, co się kryje na niej. No dobra. Na dzisiaj koniec. <clears throat> Jutro dalszy ciąg. Do zobaczenia. Na razie.